Dziś z Robertem jedziemy obadać kolejny wał.
Telefon mam chyba że przełożę.
Robert, przepraszam, ale nie zauważyłem twojej nieobecności. Znowu byli narciarze bez nart.
No. A to nie chodzę.
Myślałem, że Robert postanowił jechać chodnikiem, ale po prostu on nie ma hamulcy i orientacji.
Co? Co się nie podoba?
Przepraszam.
A chcesz szyszkę albo szyszką?
Nie. To nie dostaniesz dzisiaj batonika.
Ale się nagle głodny poczuł.
I tak nie dostaniesz. <laughs>
Raczej tak.
O! A to co?
Burdel.
Jest i mostek. Chyba był, nie?
No.
Na mapach.
Był, tylko za mostkiem jakoś tak w prawo będzie.
Prawo powiadasz.
A nie wiem, czy tak od razu. No. Tak, i dopiero tam się zaczynamy. Bo tutaj się on chyba jakoś tak odchodzi od rzeki. O, to było to coś białe, co nie widziałeś, co to jest.
A, zobacz.
No to teraz. To jakoś obok chyba droga szła, co? No.
Ot i takie coś.
Chcemy.
Ostatnio byliśmy gdzieś tam, o tam. Po tamtej stronie. Tam też jest wał. O!
Dołem czy górą?
Górą. No rzeczywiście ten wał jest gorszy. Oj, za stromo chyba, co?
No nie, no zjazd to nie. Trzepnij do boki. Ale okularki pierwszorzędne. Dziękuję.
Proszę. Oto te okularki.
Czekaj. Kolejne fajne.
No.
Jakby tak chujki zaczęli wypalać lasy, te trawy, a my tak gdzieś w środku byli.
Ktoś tu palił trawę.
Jeszcze lodowisko było. Znaczy już się przywykłem do drugiej strony i tam się czuję jak u siebie, wiesz?
No, tu jest obco.
No, ciekawe to jeszcze. Myślicie teraz?
Jedziemy prosto. Ale nie do rolnika, na podwórko.
No ja mam nadzieję.
To był kiedyś stary drewniany most. To jest Rzuchów.
No to ja tu też się przyjechałem.
Pamiętasz, jak to był taki drewniany most stary?
No, no.
No to jest właśnie tu.
Ale krawędzi wydaje się. Jeszcze muszę wkurwić. Co robisz? No, nie mogę sobie...
Myślę, że warto włączyć światełka chyba.
Szambo. To już ludzkie było.
Ło, aż paruje. Zobacz.
No.
Jak chcesz do drogi, to tu. No.
OSP Rzuchów.
Kompleksowe usługi pogrzebowe.
Cycki.
No, ale drugi raz bez...
Tu kiedyś wyjechaliśmy.
Tam?
Tu.
Tutaj.
Tu kiedyś wyjechaliśmy tą drogą. A tam pojechaliśmy. Tam jedziesz? No to jedziemy tam.
No nie wiem, no bo to tak wzdłuż.
<clears throat>
Takie to ja lubię. Wow, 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 wow.
Nie bój się, Robert, jestem przy tobie.
Śmiało można patrzeć przed siebie.
O!
Tylko dobra.
Proponuję tam. To jest żądanie odpoczynku?
Muszę to jakoś zamaskować.
Kolejny raz. To na poprzednim filmie też była wymieniana. Ona startuje jako pierwsza. No tam parę minut nagra.
No.
Go! Ładowałeś ten akumulator? Przydałby się lokalizator GPS. Przydałaby się lepsza lampka, nie?
No.
Ogólnie bardzo dużo by się przydało. Jak to mówią, kupiłoby się wieś, ale pieniądze gdzieś. Czy jakoś tak. O, gałęzia.
Nie żebyś był wzrokiem.
Masz jakiegoś gałęzia. To ja też.
A gdzie on jest?
A gdzieś tam pewnie jest. O! Możemy jechać teraz prosto. To koło pomnika wyjedziemy. Albo tam na asfalt.
Gdzie?
Tutaj pojedziemy koło pomnika.
Tak, ja
Ogólnie znajdujemy się w lasach, gdzie podczas II wojny światowej znajdował się obóz zagłady, gdzie mordowano głównie Żydów. No jedziemy zaraz do
Oje.
pomnika i tego pomnika w tych lasach na pewno zakopane jest jeszcze sporo zwłok. Obok nas już jakieś ruiny.
Prawdopodobnie pieca. Ot i jesteśmy na terenie obozu zagłady. Pomnik. A my jedziemy jeszcze dalej. Gdzieś tu dojedziemy.
No to tak. Kierunek jest nie najgorszy. W miarę prawidłowy.
A kierunek jest odpowiedni nawet bym powiedział. Rzeka nam chyba nie przeszkodzi, bo jest dosyć daleko.
No.
Jedynie może jakieś gospodarstwo.
Albo zwierzyna.
Tak. A dziki są tu na pewno. Ładny zapach lasu.
No.
Droga nie jest jakaś najłatwiejsza.
No nie. Już mi ręce dręczy. Właśnie, przez te nierówności.
No. Zobacz, zobacz, sarny, sarny.
Poproszę cię o No.
Są takie kolejny, że stopami dotykam praktycznie ziemi.
Nikt mi nie powiedział, że tak będzie. Też nikt nie mówi, że będzie lekko, ale...
Nietoperze. Ale powiem ci, czadzior. Robert, splunąłeś czy pada?
Ale właśnie jakby wykropiło. Czego?
No myślałem, że splunąłeś.
Nie. Fajne mam okulary.
Zajebiste.
No.
Skąd je masz?
Kupiłem. No dobra. Znalazłem u ciebie w warsztacie. W sumie to mi je dałeś. Chyba że pożyczyłeś. Ja nie chciałem odpoczywać. <laughs> A nie nogi bolą.